Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szymon Łączny, Centrum Kompetencji B A S F w Pamiątkowie. Znajdujemy się na kolekcji odmian rzepaku ozimego. Rzepak ozimy w Pamiątkowie przezimował bardzo dobrze. W kilku słowach może co tutaj do tej pory wykonywaliśmy, jakie zabiegi. Jeżeli chodzi o nawożenie, azot na raz w postaci saletry amonowej sto siedemdziesiąt kilogramów na hektar. Do tej pory dwa zabiegi insektycydowe. Pierwszy przeciwko chowaczowi czterozębnemu i chowaczowi brukwiaczkowi. Następny chowacz czterozębny, to był drugi nalot i pierwsze osobniki e, słodyszka. trzydziestego marca wykorzystaliśmy krótkie okienko zabiegowe, aby wykonać zabieg fungicydu z funkcją regulatora wzrostu, jakim jest produkt Caryx. Zastosowaliśmy Caryx, co widać po mojej lewej stronie. E, tutaj sektor chroniony, dawka oczywiście jeden litr na hektar. Wspomniałem, że było to krótkie okienko zabiegowe, niemniej jednak udało się uzyskać trzy dni po zabiegu. Wtedy panowały warunki takie, że temperatura minimalna nie spadała poniżej czterech stopni, średnia dobowa oscylowała wokół siedmiu do ośmiu stopni Celsjusza, a maksymalna sięgała powyżej czternastu stopni. Spójrzmy, jakie efekty przyniosło zastosowanie w tym terminie fungicydu z funkcją regulatora wzrostu, jakim jest Caryx. Wziąłem do ręki roślinę wykopaną z sektora chronionego i możemy zauważyć, że osiągnęliśmy cel zamierzony, to znaczy przełamanie dominacji wierzchołkowej pędu głównego, stymulowanie do rozwoju większej liczby rozgałęzień bocznych w celu uzyskania maksymalnego plonu. Ponadto stymulacja rozwoju systemu korzeniowego, ale co bardzo istotne, ochrona fungicydowa. I tutaj w momencie takim, jakim się znajdujemy, to ponad dwa tygodnie od zabiegu, od trzydziestego marca do teraz obserwujemy bardzo silny wzrost porażenia i infekcji roślin na obiekcie kontrolnym. Ja może wezmę przygotowane liście. Mam na myśli szarą pleśń, która infekuje blaszki liściowe, także nowe symptomy suchej zgnilizny kapustnych. Dodatkowo pojawia się także cylindrosporioza. W tym celu stosowaliśmy Caryx, by rośliny zabezpieczyć przed takim właśnie negatywnym skutkiem pojawienia się chorób grzybowych. Mam teraz w ręku roślinę z obiektu kontrolnego. Jest ona zdecydowanie wyższa. Dominuje tutaj pęd główny.
Charakteryzuje się ona mniejszą liczbą rozgałęzień bocznych. Ale co ciekawe, też na tym akurat okazie możemy zauważyć pęknięcie łodygi, które jest bramą wejścia różnych patogenów. Roślina nie została zabezpieczona fungicydem, więc jest szczególnie narażona na takie infekcje. To jedna sprawa. Natomiast co przed nami? Przed nami oczywiście obserwacje występowania szkodników, ale w kontekście stosowania fungicydów, występowania chorób grzybowych. Jest bardzo wilgotno. Spadło w kwietniu obecnie blisko czterdzieści milimetrów wody, a generalnie od początku roku kalendarzowego w Pamiątkowie zbliżamy się do sumy opadów sięgającej dwieście milimetrów. Czekamy oczywiście na ocieplenie. W takich warunkach bardzo dobrze i szybko będzie rósł i rozwijał się rzepak, rośliny rzepaku ozimego, ale także choroby grzybowe. Jesteśmy, można powiedzieć, skazani na obserwację i ciągłą lustrację plantacji pod kątem występowania chorób grzybowych, ale na początek będziemy obserwować, czy pojawiają się apotecja zgnilizny twardzikowej. Obawiam się o wczesną infekcję tą chorobą grzybową rzepaku ozimego, co może przynieść bardzo istotne straty w plonie nasion. Aby temu zapobiec, zachęcam do lustrowania plantacji pod kątem występowania apotecjów zgnilizny twardzikowej i już teraz zabezpieczenie się w sprawdzony fungicyd w, do ochrony okołokwitnieniowej rzepaku ozimego. Firma B A S F poleca rozwiązanie, jakim jest Pictor. Stosujemy go w dawce pół litra na hektar. Bardzo skutecznie chroni rzepak ozimy przed zgnilizną twardzikową, ale także czernią krzyżowych, która może infekować łuszczyny, ale także, ja pokazywałem, szara pleśń właśnie może też przenieść się na pędy główne, na łuszczyny. Dodatkowo Pictor cechuje się pozytywnym wpływem na fizjologię rośliny. Będzie dobrym i skutecznym rozwiązaniem, które będzie podnosiło plon nawet w sytuacji, nawet w sytuacji braku występowania chorób grzybowych. Zachęcam, abyście Państwo kontaktowali się także z naszymi przedstawicielami handlowymi w terenie. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.